Cześć, siemano.
Witamy na kolejnej podróży.
A dzisiaj witamy w województwie lubelskim, niedaleko Ostrowa Lubelskiego, dokładnie w nadleśnictwie Parczew i idziemy na ścieżkę przyrodniczą Bobrówka. W takich oto pięknych zimowych okolicznościach i scenerii. Zapraszam. Tutaj mamy mapkę, a my jesteśmy tutaj właśnie. A zaśnieżona kładeczka. Byliśmy tutaj, ojej, kilkanaście lat temu.
Nie no, spię.
Ale byliśmy letnią porą, było zielono, ładnie. A dzisiaj patrzymy scenerię zimową tego otóż miejsca. Ale się trzęsie, się nie spadnie.
Nie wiem.
Kamery nie trzęsą się.
Szczapki chodzić. Jak to tak można?
Trzeba się trochę ubrać, bo tak jakby trochę zimno. Na samochodzie było jak, jak wysiadaliśmy z auta, było minus siedem.
Twarz ledwo się trzymała.
Jeszcze rękawiczki by się przydały. W aucie sznurówka w plotce.
A tu jest tylko w tą stronę to jest taras widokowy. <clears throat> Tu sobie płynie jakaś taka rzeczka mała. Na takim mrozie dobra herbatka. Polecasz.
Tak.
Bez cukru.
Mhm. Czarna.
Przyszliśmy stąd, to idziemy tu.
E, patrz, już nie muszę brać.
Tu można napalić ognicho, są kije, taka altanka.
Ognisko.
Tu można sobie przerwę zrobić. Jest i mostek. Tak z takich ciekawostek, ścieżka przyrodnicza Bobrówka ma całkowitą długość około trzy kilometry trzysta metrów, z czego około jeden kilometr to są pomosty drewniane. Na całej trasie są zbudowane trzy tak jakby tarasy widokowe, gdzie można podziwiać ten staw. No i cała ścieżka jest tak skonstruowana, że jest właśnie wkoło tego stawu. Ten staw się nazywa Gościniec. No i oczywiście na całej długości trasy mamy dwanaście miejsc z takimi tablicami informacyjnymi.
Idziemy tam? O, jak ładnie.
No tutaj się znajduje kolejny właśnie pomost widokowy, na który właśnie idziemy.
Musimy to przyjechać jeszcze raz w lato albo wiosną, popatrzeć, jak to wszystko się zmienia. Znaczy, te drzewa się nie zmieniają, tylko po prostu krajobraz. Teraz mamy biało. Ale też jest pięknie.
Tym razem nie chrobotowała.
Udało się. Chciałem się nagrać. Pogoda mega na takie wędrówki.
No.
Mamy minus siedem.
Słoneczko.
Słoneczko.
Śnieg.
Śnieg jest suchy. No ładnie. Bo tak na słońcu i za wiatrem to ciepło, nie? O, przerwa w dostawie desek. No i właśnie zatoczyliśmy pętlę. Mamy parking tu, a my poszliśmy w tym kierunku. Wychodzimy z tej ścieżeczki w tą stronę. No i wyszliśmy właśnie na parking. Jest tutaj wiatka, szkoda, że nie wzięliśmy sobie jakiejś kiełbaski, byśmy napalili tu ognicho w tej scenerii, na pewno aby tu smacznie nam smakowała. Ścieżkę obeszliśmy, no tak jak wcześniej gdzieś tam wspominałem, trzy trzysta odległość, my to pokonaliśmy godzinę w dwie minuty, godzina i dwie minuty. Z nagrywaniem, z sesjami zdjęciowymi. Ech, to tam wiadomo, trzeba po kamerę się cofnąć, także dziekujemy za wytrwanie do końca i pozdro.
I zapraszamy na kolejne podróże. Pa!
Cześć.